O, tak. O, tak. O kurwa, no to nieźle. To się cieszę, że zdodżowałem ten topór, naprawdę dojebane. Nie, nie blokuj mnie, nie blokuj mnie tym Renato! Bierz go, kurwa. O kurwa.
Przebijesz mnie swoim mieczem.
Co?
No, nawet dwoma.
Co? <laughs> Oślepiłem go tam je... O kurwa, on tu jest. Eee, excuse me. Co to było? Ten co wątuje. <laughs> On się mindgame'uje samemu, co on robi? O kurwa, tu jest nurska. Eee...
To jest trap? Nie!
<laughs> Tu jest trap!
Chciałam go rozbroić, a nacisnęłam W.
No tak, no teoretycznie jest roz, ten, rozbrojony teraz, co nie? Teoretycznie zadziałało. Aby ci kwiatki zdechły, ty kurwo jebana. Ja pierdolę, przestań skakać, no chyba że spadniesz z piętra pierwszego w gierce. <laughs> Co tam na dole?
Dishonor on you, dishonor on your whole family.
Outplayed. Do kuchni tym wrejtem, kurwa. Eee, kurwa, nie mogę, no co za imbecyl pierdolony. Komuś się to nie podobało. Kurwa, zdążysz, proszę, błagam. <laughs> A, frajer! Błąd ze skrzynką.
Nikolas Gigaczad. Nie, Nikolas! Ten obraz, że ja na Dwightie, Dwightie siedzę na Claudecie, przypomina mi pewne czasy, nie wiem czemu. Mam go zrywali? Yes, sir. Yes, sir. O kurwa, trzeci raz woltuję. Szak papa. O kurwa, co ty zrobiłaś? Tunneling piece of shit. <laughs>
Hello.
No to się nadal na mnie lampi. Ale to było blisko. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że tu trap jest. Ona jeszcze go wykręciła.
Ten Bill jest dobry, nie?
Wpadł w trapa kolejnego.
Tylko walnęłam.
No, ja go zgrabowałem od gena. Nie no, ten Bill udaje. <laughs> W jednym momencie sprzedaliśmy jej hita. <laughs> Mu się też podobało.
Come.
Dobra, nikt tego nie widział. <laughs>
Where are you go? Where are you going?
And we say bye bye. Tak, nie miałem. O, dostała blind. Ej, ale to był play. Nie przejdziesz. E -e. <laughs>
Na naszaku jak coś.
Tam jest kamień, morda. Noet! Noet! A!
Ty, zaświecił się obok niego.
Zrespił się obok mnie! Help! Help! <laughs> Gnęła.
Prze przebieg. Ja wezmę, zestunuję. Fajne, fajne.
Nie miał widzów w ogóle. You think you're fucking funny?
A, niczego się nie spodziewałem. C J Tech? <laughs> Called it! Okej. Stanę hita. Uuu. Uhu. Jestem pod paletą. A nie, nie jestem pod paletą. Wyciągnął mnie strasznie daleko. Okej. Dawaj, dawaj, da, dasz radę. Nice! Postawiłem mu tego, chemicala. Ciekawe czy Noed.
Noet.
Okej, już wiemy. Ja mogę przyjąć hita. O, lecz nie! <laughs> I tak się wywalił.
To tak to działa?
To.
Oh shit.
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, nie! <laughs> Co za tuchet! Co za tuchet! Hmm, czy ja dostaję hita? No mi to zablokuje. Więc dostaję hita. O kurwa! Prawie. Nara. Do niezobaczenia.